Cześć kochani, witajcie dziesiątego grudnia. Zobaczcie, ile prasowania mnie czeka. To wszystko są ciuszki dziecięce i pieluchy. Także dzisiaj czeka mnie dużo pracy i Pyzia widzę już chce mi pomóc. Dzień dobry, kto się obudził? Hej! Cześć, śpioszku. Jak się spało? Jak się spało? Jaka zaspana maleńka moja. Jaka zaspana. Hej, zobacz, misio. Misio, i zobacz, kotki z tobą spały. Wiesz? We trzy tutaj spałyście.
Bateria jest już na wyczerpaniu, więc tak na szybko pokażę Wam <laughs> tylko moje stanowisko do prasowania, które mogliście przed chwilą oglądać w akcji. Po prostu nie lubię prasować na stojąco, zwłaszcza kiedy mam bardzo dużo ubranek dziecięcych. I wymyśliłam sobie coś takiego, że tutaj stawiam sobie pufkę, deskę kładę na kanapie, właśnie tutaj pod ubrankami jest deska, tam podłączam żelazko, stawiam sobie komputer i włączam jakieś filmy. W tej chwili są to vlogmasy innych. I tak po prostu wygląda moje prasowanie. Nadia spała, więc zdążyłam wszystko poprasować i jestem z siebie zadowolona, że w końcu udało mi się to zrobić, bo wczoraj jednak mi się nie udało. No jestem zasapana, bo jest mi strasznie gorąco od siedzenia przy żelazku. A w ogóle to jestem ciekawa, czyje vlogmasy lubicie oglądać? Dajcie mi znać. Powiedzcie, u kogo oglądacie też vlogmasy. Ja oglądam u Zoeli i Alice Wolf Channel. Właśnie teraz nadrabiam jej filmy, bo tak jak już wspomniałam w jednym z moich poprzednich filmów, nie oglądałam jej vlogmasów, żeby mieć niespodziankę z kalendarza L'Occitane. E, także teraz to nadrabiałam i właśnie tak sobie prasowałam w takim towarzystwie. No i dajcie znać, jakie vlogmasy Wy jeszcze lubicie oglądać. Jeszcze się dzisiaj do Was nie odzywałam, żeby cokolwiek powiedzieć o dzisiejszym dniu. Także mamy dzisiaj sobotę. Jest godzina piętnasta, a i w domu, i na podwórku jest tak ciemno, jakby to był już, nie wiem, jakiś wieczór. I wydaje mi się, że chyba cały dzień padało. W każdym razie ja nawet nie wyściubiałam nosa na zewnątrz. Dzisiaj miałam dosyć pracowity poranek. Jak mogliście zobaczyć, przygarnęłam trochę w sypialni. Później Nadia mi się rozwrzeszczała, także e, musiałam ją uspać, bo zachciało jej się spać. A jak zasnęła, zabrałam się za prasowanie jej ubranek, których nazbierało mi się już całe mnóstwo. E, także ja już poprasowałam, pochowałam wszystko e, na miejsce. No i teraz nakarmiłam Nadię i muszę zrobić jeszcze miniaturkę do dzisiejszego filmu, który niedługo powinnam dodać. No i Rafał zadzwonił już, że wraca, także robię mu kawę. W ogóle Rafał miał mieć dzisiaj wolny dzień, żeby po prostu sobie odpocząć, bo ostatnio już cały czas pracował i miał tylko niedzielę wolne, także był już wyczerpany, wycieńczony, zmęczony totalnie. Poza tym przewiał sobie plecy i strasznie go bolą, także chciał po prostu odpocząć. No a wczoraj szwagier poprosił go znowu o pomoc przy remoncie, także rano już pojechał do pracy i teraz zadzwonił, że wraca, więc y, robię mu kawę i zjemy zaraz sobie jakiś obiad. Chciałam jeszcze ogarnąć salon, ale już nie zdążyłam. Najwyżej zrobię to wieczorem, nie wiem, jeszcze się zobaczy. I Trzeba otworzyć kalendarze, ale na razie gwiżdżę czajnik, więc idę zalać kawę. Otwórzmy sobie kalendarze. Zacznijmy od tego, od którego zawsze zaczynamy. Co dzisiaj mamy? Rękawiczkę. Słodziutka. Mniam, mniam. W Milce numerek dziesięć mamy tu. Więc otwórzmy księżyc. Jaki fajny. Z nadzieniem czy bez? Mmm. Z. Uwielbiam. Po prostu uwielbiam te czekoladki z nadzieniem. A w środku okienka mamy ciastka na nartach. Także fajnie. Przejdźmy sobie do ostatniego kalendarza. Gdzie jest dziesiątka? Na górze jest dziesiątka. Coś niedużego. Co to będzie? Myślałam, że otworzyłam jakieś nowe okienko, ale to już jest otwarta trójka, także spokojnie. Dziesiątka. No. Ech. Jakiś krem? Co to jest? I tutaj czytam na opakowaniu, że to jest chyba krem do twarzy. Także fajnie, na pewno wypróbuję, bo akurat mój obecny krem do twarzy się kończy, więc ten będzie w sam raz. Koniec! Czas płynie niesamowicie szybko, mamy już wieczór i jestem tutaj sobie z Pyzią i będziemy się chyba już z Wami żegnać. Rafał właśnie poszedł do sąsiadki odnieść jej naprawionego laptopa, także zostałam na razie sama. No i zaraz będę kąpać Nadię, także myślę, że już więcej nic nie będę nagrywać. Mam nadzieję, że vlog się Wam podobał. Jutro mamy niedzielę. Kurczę, będę musiała wcześniej wstać, żeby dla Was zedytować vloga. No ale trudno, mam nadzieję, że wstanę. Sobota dobiega końca, także żegnam się z Wami. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli film się Wam podobał. Pyzia nam zasłania. <laughs> Przeszła właśnie po moim brzuchu. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli film się Wam podobał. Zajrzyjcie na mojego Facebooka, na mojego Instagrama. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A tymczasem mówię Wam pa pa i widzimy się jutro.